Wiertarka, mała piła do cięcia i pędzel. I tak właśnie zaczynaliśmy w garażu, kiedy pierwszy raz powstała pierwsza ławka, kiedy pierwszy raz powstał pierwszy kosz, zaczynaliśmy w dwóch, później w trzech, później w pięć osób, później w dziesięć. I taki jest właśnie start Primario Grande, a to, gdzie jesteśmy dzisiaj, to Ci za chwilę opowiem. Jesteśmy teraz już w nowej hali, w nowym pomieszczeniu, które ma na dzień dzisiejszy trzy i pół tysiąca metrów kwadratowych. Pomieszczenie jest nam niezwykle potrzebne do produkowania na dzień dzisiejszy trzech do czterech tysięcy elementów miesięcznie, bo takie mają zapotrzebowanie nasi klienci, nie tylko ci mali, ci, którzy kupują ławkę do domu, e, gdzieś na działkę, ale też osiedla, instytucje, deweloperzy, wszystkie urzędy, urzędy miast, gminy, bo to są właśnie nasi klienci. Od samego początku i tak też jest do dziś, budujemy, w sumie produkujemy bardzo stabilne i mocne meble ogrodowe, głównie ławki z bardzo grubej konstrukcji stali i drewna, kosze na śmieci, te proste i te funkcjonalne. Oczywiście wszędzie tam, gdzie możemy postawić nasze rowery, czyli stojaki rowerowe. Wykonujemy też mnóstwo innych produktów typu altany, zabudowy, zabudowy koszy na śmieci, najróżniejsze słupki, tablice informacyjne. Tego jest mnóstwo, ale głównie skupiamy się na tym, czym, na czym znamy się najlepiej, czyli przetwórstwo stali, przetwórstwo drewna, malowanie, impregnowanie, łączenie tego w jeden bardzo solidny, twardy mebel. Posiadanie certyfikatu I S O zobowiązuje do czego? Do tego, że musimy bardzo mocno dbać o jakość naszych produktów, mieć dosyć mocno wyselekcjonowaną stal o odpowiednim stopie węglowym, o odpowiedniej grubości. Identycznie też jest z materiałami drewnianymi, kiedy muszą być one mało zasęczone, idealnie wystrugane, suche w wilgotności między czternaście a szesnaście procent, oczywiście nadające się do naszego klimatu. Odkąd pamiętam, czyli od samego początku, postawiliśmy na prędkość i wielkość dostawy. Prędkość, ponieważ bardzo szybko reagujemy na Wasze zamówienia i staramy się wysyłać je w maksymalnie ekspresowym tempie, ale i wielkość. Czy to jest pięć ławek, dziesięć, piętnaście, czy pięćdziesiąt, czy trzydzieści koszy. Traktujemy każdego klienta tak samo poważnie i podchodzimy do każdego zamówienia maksymalnie ekspresowo, aby dostarczyć wszystkie zamówione towary. Uważam, że każda firma powinna cały czas pracować nad udoskonalaniem swoich produktów, nad poprawą jakości, nad prędkością dostawy, nad większymi możliwościami obsługi naszych klientów.
My bardzo mocno stawiamy na prędkość, jakość, ale też na to, żeby spełniać oczekiwania naszych klientów lub też spełniać ich marzenia. Na przestrzeni lat mocno zwiększyliśmy ilość kolorów, ilość zabezpieczeń drewna, ilość kolorów malowanej stali. Dzisiaj mamy trzydzieści sześć wariacji każdego produktu i piętnaście możliwych kolorów elementów metalowych, co daje bardzo dużą możliwość doboru do każdego miejsca, do każdego domu, do każdego osiedla. Myślę, że od samego początku nasza spółka Primario Grande mocno postawiła na rozwój. Dlaczego? Dlatego, że z każdym rokiem przybywa Was do nas coraz więcej i chcemy nie tylko spełniać Wasze marzenia, ale też oczekiwania, realizować wszystkie zamówienia, tworzyć tą przestrzeń miejską i tą małą przy domach, i tą dużą w parkach. Cały czas stawiamy na rozwój, budujemy nowe magazyny, budujemy nowe miejsca pracy, cały czas tworzymy i modernizujemy naszą produkcję po to, żeby zawsze sprostać Waszym wszystkim oczekiwaniom. Myślę, że szybko przedstawiłem Ci ogólny zarys produkcji firmy Primario Grande. W następnych odcinkach będę pokazywał Ci, jak tworzą się poszczególne elementy, jak tworzą się poszczególne ławki, na co uważać, a być może sam będziesz chciał taką ławkę zmontować i zbudować. Tymczasem do zobaczenia i zapraszam Cię do kolejnego odcinku.